Marcin Dutkiewicz, gościem King Wilki TV po meczu z Anwilem Włocławek. Ogromny smutek widziałem na waszych twarzach, jak schodziliście z parkietu po dzisiejszym spotkaniu.
Witam serdecznie. Był smutek, był, bo przegraliśmy mecz, który chcieliśmy bardzo wygrać. Anwil to wiadomo, jaka jest drużyna renomowana, jest to pretendent do grania w finale w tym roku, także była szansa, żeby wygrać. Niestety nie wykorzystaliśmy tej szansy. Parę detali się na to złożyło. Z tym, że teraz zagraliśmy dzisiaj mecz, szkoda, szkoda tego meczu. Za 2 dni jedziemy do Zgorzelca i mamy w tym momencie, możemy sobie w domu pogdybać o tym, co każdy zrobił źle, co można było dać więcej drużynie. Jutro zaczynamy trening już z myślą o Turowie Zgorzelec.
Najpierw jeszcze, zanim o Turowie, to jeszcze chwilę pomęczę się o to dzisiejsze spotkanie, mianowicie pierwsza połowa. Przyglądając się wasze treningi, których nie było za wiele tak naprawdę, bo w poniedziałek rano wróciliście do Szczecina i już w środę gramy z Anwilem, graliśmy z Anwilem, ale te treningi były stricte pod tą zmienną obronę Anwilu i widać było, że w pierwszej połowie dobrze odnajdowaliście się w tej obronie, dobrze sobie radziliście ze zdobywaniem punktów.
Tak, byliśmy uczulani przede wszystkim na tą sławną strefę 1-3-1, przeciwko której się naprawdę ciężko gra. Kilka dni jechaliśmy zagrywki na tą strefę. Troszeczkę nam Skiba podpowiedział, co zrobić, jak to wszystko może wyglądać. No i myślę, że tam trener Milicić szybko tą strefę zwinął, można powiedzieć w cudzysłowie, także na to byliśmy uczuleni, wiedzieliśmy, co każdy z zawodników potrafi, są to dobrzy zawodnicy, mają swój system, fajnie się w nim odnajdują. Parę błędów popełniliśmy, no i mówię, niestety szkoda, nie udało się tego meczu dzisiaj wygrać. Było blisko, ale niestety nie udało się.
Trzecia kwarta, Anwil wykorzystał wszystkie wasze potknięcia, wasze wpadki, wasze błędy w tej kwarcie. Odskoczył. To minus na pewno w tej drugiej połowie, ale też na plus, jakby już takich plusów szukać, plusem na pewno jest to, że doszliście i złapaliście kontakt i zabrakło gdzieś właściwie takiego jednego posiadania, które by przełamało te prowadzenie Anwilu. Zgodzisz się ze mną?
Zgodzę się, zgodzę, pewnie, że tak. No tutaj każdy mecz się rządzi takimi swoimi prawami, jest to gra falowa, kto więcej błędów popełni, ten mecz niestety przegra. Anwil nas dobrze czytał, też byli dobrze na nas przygotowani, także każde podwojenie, czy Lona, czy Sobina, kończyło się jakimś późniejszym odrzuceniem, przez co my musieliśmy rotować, pomagać sobie wzajemnie w obronie. No ale takie mecze też się zdarzają, będziemy też grać jeszcze w tym sezonie na pewno przeciwko cięższym rywalom, bo mamy Turów Zgorzelec, mamy potem Stelmet Zielona Góra, także są to zespoły, z którymi też podejmiemy na pewno walkę, będziemy chcieli mecz wygrać. Szkoda, że się nie udało dzisiaj wygrać przed własną publicznością. Kibiców może dużo nie przyszło, ale ci, co przyszli, mam nadzieję, że zobaczyli fajny mecz i dziękujemy im za doping, bo było ich dzisiaj naprawdę słychać.
Dobrze, to wybiegnijmy trochę w przyszłość i porozmawiamy o tym Turowie Zgorzelec. Mecz szczególny dlatego, że ponownie mało czasu na regenerację i na przygotowanie się pod tego rywala, ale po drugie szczególny też dlatego, że to będzie nasz przeciwnik w ćwierćfinale Pucharu Polski. Idziecie tam z myślą tylko skupienia się na lidze, czy też może gdzieś z tyłu głowy będzie już analiza rywala pod te pucharowe spotkania?
Myślę, że przede wszystkim jedziemy z myślą o meczu ligowym. Puchar Polski gramy dopiero za 2 tygodnie, także trenerzy na pewno dobrze nas przygotują pod względem Pucharu Polski, jeżeli chodzi o Turów, z tym, że to będzie mecz ciężki, bo na pewno Turów będzie podwójnie zmotywowany. Będzie grał po pierwsze u siebie, po drugie będzie chciał pokazać, że mecz, który przegrali u nas, telewizyjny, wysokim wynikiem, był tylko i wyłącznie wypadkiem przy pracy. Także jest to zespół agresywnie grający, szybko biegający, równie mający swój dobry system, który się miło ogląda. Także mówię, mamy mało czasu, ale tym się też koszykówka cechuje, że czasami grasz co 2, co 3 dni mecze i właśnie te mecze są najfajniejsze w tym wszystkim. Nie treningi 10 czy 12 dni, ale mecze, także mamy mało czasu, ale już na pewno sztab szkoleniowy jakiś tam scouting zrobił. Wiemy też, znamy tych zawodników, bo przeciwko nim już kilka razy graliśmy, niektórzy z nas, także ci, co grali więcej, będą pomagali tym, co grali mniej, co nie wiedzą, co kto może zrobić, także będziemy sobie wzajemnie pomagać i mówię, jedziemy tam w celu zwycięstwa ligowego, a myślenie o pucharze przyjdzie później.